Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na odkrycie tego zestawu z Max & More z sklepu Action. W sklepie Action można go kupić za 24 zł. 24 coś z kawałkiem 25 może, jeśli chodzi o ten zestaw, czyli bardzo niedużo. Ja musiałam ratować się właśnie z Allegro, bo nie ma swojego sklepu, a szkoda, bym chciała właśnie, żeby ten sklep w moim mieście był. On tak właśnie wygląda, chciałam wam pokazać. Jeśli wam się ten filmik spodoba, proszę łapki w górę i subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco. Tutaj tak wygląda właśnie ten zestaw. Takie pudełko jest bardzo śliczne. Można je wykorzystać nawet później na coś. Więc taki fajny zestaw. Zestaw można na urodziny, na jakieś różne okazje. I on był limitowany, więc nie wiem, czy jeszcze jest. Oczywiście jak go zobaczę, to na pewno wam powiem. Ale wiem, że w sklepie Action wiem, że był. I tak właśnie wygląda w środku. Czyli jest pomadka, kredka do ust, do oczu pędzelek. Taka duża, śliczna, jak widzicie, paletka. I tu już dużo jest. Zaraz otworzę i wam pokażę ten cały zestaw. Oczywiście ciężko się na początku otwiera, więc troszeczkę rozwaliłam. I tak on właśnie prezentuje się po otwarciu. Zaraz wam pokażę pierwszą pomadkę. Mam nadzieję, że zobaczycie, bo takie światło, wiecie, tak właśnie wygląda. No wam pokażę, wygląda tak. Nie wiem, czy widać w ogóle kolor, bo może aparat przekłamywać kolor. Tak właśnie wygląda. Jest po prostu śliczna ta pomadka. Dalej to będzie kredka. Kredka wygląda tak. Taka czerwona, wszystko takie jest czerwono zachowane. O, tak właśnie ta kredka tutaj się prezentuje. Dajcie znać, czy mieliście do czynienia, czy malowaliście, czy macie kosmetyki z Max & More. <coughs> Bo ja oczywiście mam i bardzo używam i bardzo lubię. Taki pędzelek jest taki miękki jest, więc fajnie będzie się malować. Tak właśnie wygląda ten pędzelek, jest po prostu super. Kolejna to jest paletka. <coughs> Patrzcie. To muszę jakoś ją wyjąć. Wygląda tak. I oczywiście jest pacynka. No i odłożymy tą pacynkę. I wygląda tak. Oczywiście, jeśli będziecie chcieli, żebym zrobiła makijaż w kolejnym filmiku właśnie tymi kosmetykami, dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli taki odcinek. Oczywiście na pewno zrobię, jak będziecie oczywiście chcieli, to na pewno zrobię odcinek właśnie z tymi właśnie produktami. I tutaj, o, jeszcze słocze chciałam pokazać.
Wezmę sobie takie przykładowe cienie. Wezmę sobie o. I dwa to może jakieś maty i tutaj są takie błyszczące. O. Tak właśnie wygląda. Oczywiście mają dobrą pigmentację. Tutaj już obrudziłam się. Tylko tak słabo tutaj zrobiłam. Tutaj może przedłużę. Zobaczcie, tak właśnie wygląda. Nie wiem, czy widzieli. Staram się pokazać jak najlepiej. Więc to jest ta paletka. Znaczy, tak właśnie wygląda i w ogóle ślicznie się błyszczy. I też od razu pacynkę włożę do tej paletuni. Tej paletuni jest bardzo ładna. Oczywiście lubię. No i tusz do rzęs. No tusz do rzęs, dobra, tworzę ten tusz do rzęs, bo i tak nie chcę za bardzo otwierać, bo mam dużo swoich. Więc tak właśnie wygląda ten tusz. Nie wiem, czy będziecie widzieli. O tak o właśnie wygląda ten tusz. Bardzo ładny. Tak wszystko jest taką kolorystyką. Tak właśnie wyglądają właśnie te pigmenty tej paletki, więc tak prezentuje się. Schowam na razie do środka. Tak właśnie wygląda. Nie chciałam tego tuszu otwierać, ale dobra. Dla was jeszcze pokażę. Schowam do środka. Oczywiście teraz zaraz przyjdę do was. Muszę zmyć. To coś fokus. Zmyć muszę to właśnie słocza. Więc tak właśnie się prezentuje te kosmetyki. Dajcie znać, czy byście chcieli, żebym zrobiła odcinek z tymi właśnie kosmetykami. Muszę zmyć, ale powiem wam, że pigmentację ma na dobrą. Ciężko w ogóle zmyć z ręki. I też dajcie znać, napiszcie w komentarzu, czy chodzicie do Action sklepu, czy coś kupujecie w sklepie Action, tak jak wam mówiłam, niestety nie mam tego sklepu przy sobie, niestety. Bo tutaj nie mam, tutaj gdzie mieszkam, to niestety nie otworzyli jeszcze, a szkoda. I bardzo bym chciała, żeby się otworzył, bo naprawdę tam fajne rzeczy są i niedrogie i na pewno dużo osób by kupowało. Więc tak właśnie ten cały wygląda, nie wiem, czy tam dobrze tutaj... No, tak właśnie wygląda cały zestaw tych kosmetyków. Powiem wam, że tutaj mam, że ja mam kosmetyki z Max and More. Pewnie kiedyś wam pokazywałam te kosmetyki, które mam właśnie z tej linii Max and More. Mam ich sporo. Jak będziecie chcieli, to na pewno zrobię makijaż tym właśnie zestawem kosmetyków.
Powiem wam, że bardzo mi się podoba ten zestaw, jest super. Założę go z powrotem. Dajcie znać, czy widzieliście to, czy że taki zestaw jest. I czy widzieliście na moim filmiku, to dobrze pokazywałam wam. I oczywiście jak coś powiedziałam źle w komentarzu, to możecie mnie zawsze poprawić. Więc tak właśnie się prezentuje. To pudełko jest bardzo śliczne, na pewno mi się bardzo podoba. I tak właśnie wygląda. Dajcie znać, czy wam się też podoba, czy byście sobie kupili taki zestaw nawet dla siebie. Dajcie znać w komentarzu też, proszę was o subskrypcję i też łapkę w górę, jeśli wam ten film się spodobał. Bo jeszcze właśnie wiem, że nie widziałam na kanale jakiegokolwiek właśnie tego zestawu, więc mam nadzieję, że jestem pierwsza <laughs> do tego, żeby wam pokazać. Jeśli będziecie chcieli, tak jak wam mówiłam, zrobię z tym zestawem właśnie makijaż. Dajcie znać łapki w górę, w komentarzu, czy byście chcieli taki właśnie zestaw. Chętnie zrobię w nim makijaż, bo jestem ciekawa, jak te cienie się prezentują. Maty i w ogóle. I dobrze się rozprowadzają, powiem wam. Jak widziałam tak na tym swatchu. I jak pomadka, czy ładnie maluje, czy kredka jest super. Bardzo fajny mi się podoba ten zestaw. Dajcie znać, czy wam też się podobał ten zestaw z Max & More. Czy wiedzieliście o tym, że jest właśnie taki zestaw w Action? Tak jak mówiłam, ja muszę się ratować właśnie Allegro tym zestawem, bo mnie właśnie w moim mieście nie ma. Chciałabym, żeby było. I tak właśnie się prezentuje. Chciałam jeszcze raz pokazać. Więc to wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Jeśli wam się filmik spodobał, proszę o łapki w górę. I też mam takie do was jeszcze takie pytanie, czy byście chcieli, żebym nagrywała częściej filmy? Że te filmy pojawiały się 3 razy w tygodniu? Dajcie znać w komentarzu. Chętnie poczytam i oczywiście przemyślę. Więc do zobaczenia, trzymajcie się kochani ciepło. Pa, pa i cześć.